Cześć! Dzisiaj o meczu Igi Świątek z Aryną Sabalenką w półfinale Roland Garros. Czego potrzebuje Polka do zwycięstwa? Ponadto co obie tenisistki mówiły o relacjach między nimi i o kontrowersyjnym zachowaniu Lorenzo Musettiego w Paryżu. Czy Włoch powinien być zdyskwalifikowany? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego.
Pozdrawiam z Paryża, a partnerem dzisiejszego odcinka jest bank B N P Paribas. Bank ten przygotował dla Was specjalną ofertę w postaci karty tenisowej. Karta ta daje Wam wiele zniżek, między innymi na sprzęt sportowy, wyjazdy tenisowe czy rezerwacje kortów w naszym kraju, a do tego także macie wtedy przez pół roku za darmo dostęp do stacji Kanał Plus, a to stacja, która w naszym kraju pokazuje rozgrywki kobiecego tenisa, turnieje W T A, między innymi z udziałem Igi Świątek, Magdaleny Fręch czy Magdy Linette. W tym momencie niżej znajdziecie także kod Q R, który polecam, by zeskanować. Więcej szczegółów dotyczących karty tenisowej również w opisie tego odcinka. Polecam, bo bank B N P Paribas od lat wspiera światowy, a także polski tenis. W tym momencie właśnie jestem na Roland Garros, gdzie bank ten jest partnerem organizatorów Francuzów, którzy organizują od lat drugi turniej wielkoszlemowy w kalendarzu W T A i A T P. A z kolei w Polsce bank B N P Paribas przed laty był partnerem turnieju W T A dwieście pięćdziesiąt, który był organizowany w Warszawie na kortach Legii. Tam jedną z triumfatorek była Iga Świątek.
Zacznijmy od spotkania Igi Świątek z Aryną Sabalenką. Panie zagrają w półfinale French Open w czwartek od godziny piętnastej na korcie centralnym. To będzie pierwszy półfinał Roland Garros kobiet w singlu w tym roku. Potem nastąpi drugi półfinał, o nim później. To będzie także trzynaste starcie między Igą Świątek a Aryną Sabalenką. Wielki mecz, na który wszyscy czekają od startu paryskiej imprezy, od losowania, hit tenisowy. Iga prowadzi w tym momencie osiem cztery w bezpośredniej rywalizacji z Białorusinką. Ostatni raz mierzyły się w Cincinnati w sierpniu zeszłego roku. Polka wspominała wczoraj na konferencji prasowej po meczu z Eliną Svitoliną, że to najszybsze korty twarde w turze właśnie w Cincinnati, więc warunki były na pewno lepsze dla Sabalenki. Rok temu panie mierzyły się na Mączce w Rzymie i w Madrycie. W obu przypadkach lepsza była nasza tenisistka. Pamiętacie może ten finał ze stolicy Hiszpanii, bardzo zacięty, Polka broniła piłek meczowych. Tamten mecz wybrano nawet meczem roku rozgrywek W T A. Jedyny raz, gdy Aryna wygrała z Igą na Mączce, to Madryt, finał dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wówczas również pasjonujący pojedynek, ale Hiszpania to też, pamiętajmy, specyficzne warunki. Kort w stolicy właśnie tego kraju położony nieco wyżej, piłka lata przez to szybciej. Sabalenka nigdy nie była jeszcze w finale Roland Garros. Na korcie centralnym w stolicy Francji nie ma aż tak dobrych wspomnień jak Iga Świątek. W tym roku występowała tutaj dwukrotnie poza Philippe Chatrier, czyli obiektem centralnym, bo także grała na mniejszym Suzanne Lenglen. Iga zagrała tylko jedno takie spotkanie poza kortem centralnym. Pytałem Sabalenkę, czy to ma dla niej w ogóle jakiekolwiek znaczenie, że nie tylko gra na korcie centralnym i cytuję ją. Oczywiście, że wolałabym grać na największych kortach, ale jednocześnie może nie każdy może dostać bilet na kort centralny, a wtedy dobrze jest także występować na innych obiektach, gdzie jest równie pięknie i równie dużo osób przychodzi. Jednak pod koniec dnia, gdy mnie zapytasz, co wolę, to wolę grać na korcie Philippe Chatrier. Ale dlaczego podjęto decyzję, by zaplanować mój mecz ponownie na innym korcie? Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie chcę narzekać. Wygrałam, jestem szczęśliwa, powiedziała Aryna. Iga na pewno ma generalnie większe doświadczenie w Roland Garros niż Aryna Sabalenka. Polka wygrywała ten turniej już cztery razy. To może być na korzyść naszej tenisistki, ale też nie musi. Spotykają się panie w zupełnie nowej rzeczywistości w porównaniu do tego, jak mierzyły się w sierpniu zeszłego roku. Aryna to liderka W T A od października, notuje naprawdę bardzo dobry sezon. Iga w tym momencie jest piąta na świecie. Ostatnie miesiące na pewno nie najlepsze w jej karierze. Sabalenka w tym roku finał Australian Open w Indian Wells w Stuttgarcie, wygrała w Miami i w Madrycie. Jej przewaga w rankingu nie tylko nad Polką jest bardzo duża. Z tego powodu można sądzić, że jest faworytką albo minimalną faworytką tego spotkania. Z drugiej strony panie zagrają na paryskiej Mączce, gdzie jak gdzie, ale tam Iga czuje się wyjątkowo. Igrzyska były dla niej wyjątkiem, bo to turniej olimpijski, trochę była inna atmosfera, otoczka, presja, stąd taki, a nie inny półfinał z Qinwen. I też odnośnie Chinki, jeśli zadamy sobie pytanie, jak zagrać w czwartek z Aryną Sabalenką w półfinale Roland Garros, by pokonać, by Iga była w stanie awansować do finału, to, najla-, to najlepiej właśnie tak, jak Zheng zagrała z Sabalenką w ćwierćfinale turnieju w Rzymie, gdy ogrywała niedawno Białorusinkę. Byłem na tym meczu na korcie centralnym, na obiekcie Foro Italico. To było spore zaskoczenie, bo wtedy pierwszy raz Zheng pokonała Sabalenkę w siódmym ich spotkaniu. We wtorek panie znów się zmierzyły, tym razem w stolicy Francji i tutaj już Białorusinka nie dała szans rywalce, wygrywając siedem sześć, sześć trzy. Kluczowe elementy w czwartek dla Igi, które mogą zadecydować o rywalizacji z Sabalenką, to serwis. Oczywiście Iga musi serwować jak najlepiej, bo Aryna może inaczej bardzo jej zagrozić na returnie. Dobra głębokość uderzeń, bo krótkie piłki to będzie okazja oczywiście do ataku dla liderki rankingu. Umiejętne balansowanie między Siłą zagrań, a minimalizowaniem ryzyka, agresją a bezpieczeństwem, a bezpieczeństwem i zachowanie jak najmniejszej liczby błędów. To jest oczywiście bardzo trudne. Iga musi grać agresywnie, ale nie za każdym razem szukać winnerów za wszelką cenę. W ostatnich meczach w Paryżu pokazała właśnie ten sposób gry, z czego słynęła zawsze na mączce, z takiego dobrego, spokojnego budowania akcji. To, czego zabrakło chociażby w niedawnych spotkaniach z Collins w Rzymie czy z Gauff w Madrycie, oby właśnie z Sabalenką to powtórzyła w najbliższym spotkaniu. Jeśli mówimy też o spotkaniach z Collins i Gauff, to oczywiście bardzo ważne będą sprawy mentalne. Z Amerykankami mentalnie nie było dobrze z punktu widzenia Igi. Wiele błędów przez to także przyznała, że zbyt często myślała o pomyłkach w trakcie gry, no i to na pewno jej nie pomagało. Trzeba byłoby się od tego odciąć, bo błędy na pewno się jakieś pojawią, ważne, by ich nie rozpamiętywać w trakcie spotkania. Zresztą po meczu z Rybakiną właśnie w, w czwartej rundzie tutaj w Paryżu kilka dni temu mówiła, że na przykład pierwszego seta bardzo nieudanego zostawiła za sobą i to było cenne. Do tego też ważne, że jak nawet Aryna zacznie bardzo dobrze, będzie atakować, powiększać swoją przewagę, to by nie iść na wymianę ciosów z nią, na szaleńcze ataki, a dalej spokojnie budować akcję krok po kroku, postawić na poruszanie się po mączce, co Iga potrafi akurat świetnie. Oczywiście to jest teoria, zobaczymy też, jak spotkanie będzie wyglądać. Aryna gra od zeszłego sezonu bardzo różnorodnie i to może być argument po jej stronie w tym pojedynku. Woleje, skróty, slajsy, na to Polka musi uważać, szczególnie gdy Białorusince nie będzie szło, to wtedy może stosować właśnie takie rozwiązania. I serwis, wiadomo, u Aryny również ważny. Grunt to wprowadzić piłkę do gry, ale też w taki sposób, by nie odbijać zbyt krótko. Biorąc pod uwagę ostatnie wyniki zarówno Sabalenki, jak i Świątek, możliwości obu pań, okoliczności, czyli półfinał Roland Garros, styl gry, to wydaje mi się, że Białorusinka jest minimalną faworytką tego meczu półfinałowego, ale to nic nie musi oznaczać. Polka ma narzędzia, by wygrać to spotkanie. Też jestem ciekaw, jak Iga sobie poradzi w półfinale, z uwagi na to, że ostatnio na tych najbardziej zaawansowanych etapach turniejów, ćwierćfinały, półfinały największych imprez, nie grała najlepiej. Było widać napięcie, no to nie były jej najlepsze spotkania, oby teraz wyglądało to dużo lepiej w meczu czwartkowym. I też warto zauważyć tak przy okazji, że może ten sezon nie jest najlepszy w wykonaniu naszej tenisistki dotychczas, nie jest po prostu tak dobry jak poprzednie, to jednocześnie ma już co najmniej drugi półfinał wielkoszlemowy w drugim tegorocznym turnieju, bo zarówno w Melbourne była w półfinale, tam piłka meczowa z Madison Keys naprawdę mało zabrakło, Amerykanka potem wygrała cały turniej Australian Open i tutaj już jest minimum w półfinale w Paryżu. Dziennikarze po ćwierćfinale Aryny Sabalenki z Qinwen pytali o relacje Białorusinki z Polką i Aryna powiedziała tak. Wcześniej nie było między nami komunikacji, żadnych treningów wspólnych, ale teraz jest lepiej, lepiej się dogadujemy, częściej ćwiczymy razem i znamy się całkiem dobrze. W przeszłości zagrałyśmy wiele wspaniałych pojedynków,
Jeśli Iga będzie moją rywalką, to będę podekscytowana. To wtedy jeszcze nie wiedziała, czy zmierzy się ze Svitoliną, czy ze Świątek. I przedstawiciele mediów dopytywali numer jeden rankingu, w którym momencie zbliżyła się do Świątek i właśnie Białorusinka powiedziała, że chyba właśnie w sytuacji, gdy nagrywały jeden filmik na TikToka podczas turnieju mistrzyń w listopadzie zeszłego roku, od tego czasu okazało się, że możemy się komunikować, czasem ćwiczyć razem. To był pierwszy krok do naszej wspólnej relacji lepszej, powiedziała Aryna. Nawet tutaj w Paryżu, tuż przed startem Roland Garros miały okazję trenować chwilę. I też Iga była tutaj pytana w Paryżu o relacje między nimi. Cytuję: mam do Aryny wielki szacunek, jest zawodniczką, która jest trochę bardziej ekspresyjna w emocjach, to w pewnym sensie od niej zależało, jaka była atmosfera między nami. Jestem raczej stała, TikTok był na pewno super, powiedziała Polka i dodała, że zarówno ona, jak i Sabalenka mogły pokazać dzięki temu nagraniu, że mogą się dobrze dogadywać. To, co się dzieje na turniejach W T A Finals, jest fajne, trochę luźniejsza atmosfera, końcówka sezonu. Aryna też poukładała pewne rzeczy na korcie i poza nim mamy relacje pełne szacunku, dodała nasza tenisistka. Warto też wspomnieć o Elinie Svitolinie, bo przegrała w ćwierćfinale Roland Garros z Igą Świątek, ale to był bardzo dobry turniej dla niej, naprawdę dojście do najlepszej ósemki. Wcześniej była także w ćwierćfinale w Rzymie i w półfinale w Madrycie, więc te turnieje na mączce udane. Wiosną także wygrała turniej W T A dwieście pięćdziesiąt we francuskim Rouen. Mówiła, że jest zadowolona ze swojej formy obecnej, chce wrócić do top dziesięć, w tym momencie jest czternasta na świecie. Pytana o to, kto wygra w czwartek, Sabalenka czy Świątek, Svitolina powiedziała, trudno powiedzieć, obie należą do absolutnej czołówki, rozegrały wiele świetnych spotkań w przeszłości, także w Paryżu. W niektórych aspektach Iga się rozwinęła, w innych Aryna. Wydaje mi się, że jest pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, ale z drugiej strony Iga wygrała ten turniej kilka razy, wróciła do dobrej formy, więc wydaje mi się, że ona ma przewagę na tym korcie konkretnie, na korcie centralnym w stolicy Francji. Ma pewność siebie bardzo dużą właśnie w tych warunkach. Teraz o meczach panów. Lorenzo Musetti w ćwierćfinale pokonał Francesa Tiafoe sześć dwa, cztery sześć, siedem pięć, sześć dwa. To drugi półfinał Włocha w karierze po Wimbledonie zeszłorocznym. Pierwszy raz w Paryżu doszedł tak daleko. Ostatnie tygodnie ma naprawdę imponujący awans do top dziesięć, półfinał w Rzymie. Teraz zmierzy się z Alcarazem, z którym także niedawno mierzył się w meczu o finał na Foro Italico. Hiszpan z kolei ograł w stolicy Francji Tomiego Pola sześć zero, sześć jeden, sześć cztery. Nie dał żadnych szans Amerykaninowi, wyraźna wygrana i kibice byli trochę rozczarowani, bo ten mecz był wyznaczony na sesję wieczorną we wtorek. Krócej trwał niż chociażby spotkania pań na Roland Garros. To pokazuje, że wybieranie meczów
męskich na sesję wieczorną na korcie centralnym w Paryżu nie zawsze może być dobrym rozwiązaniem. Jeśli chodzi o Musettiego, to pojawiło się wielkie zamieszanie po jego zachowaniu w trakcie meczu właśnie z Francesem Tiafoe. Niektórzy mówią nawet o skandalu, o dyskwalifikacji. Pod koniec drugiego seta Włoch nie wytrzymał, chciał wyładować złość. Problem w tym, że przy okazji oberwała także sędzia liniowa. Gdy otrzymał piłki od chłopca do podawania piłek, jedną z nich postanowił kopnąć przed siebie. Trafił akurat w stojącą niedaleko sędzię liniową, dostała w klatkę piersiową. Wydaje się, że nic poważnego jej się nie stało. Niemniej i tak tenisista dostał upomnienie od sędziego głównego i pojawiło się wiele pytań, czy nie powinien być nawet zdyskwalifikowany. Ten temat podjęła chociażby stacja Eurosport. To raczej nie jest dyskwalifikacja. Wprawdzie sama akcja nie była najszczęśliwsza, bo jednak kopnął piłkę w stronę, gdzie stają zwykle sędziowie, jednak rezultat nie był już tak bardzo poważny. Być może sędzia dokładnie nie widział akcji, pewnie wyglądało to na nieudolne podniesienie piłki. Włoch tłumaczył, cytuję, to był naprawdę pechowy zbieg okoliczności. Szczerze mówiąc, byłem trochę przestraszony, bo nie chciałem nikogo skrzywdzić. Od razu podszedłem do kobiety, przeprosiłem ją, słusznie otrzymałem ostrzeżenie. Wiele osób jednak nie zostało tym przekonanych. Przypominało się historię chociażby Nowaka Djokovicia. Pamiętacie, pięć lat temu w trakcie meczu z Hiszpanem Pablo Carreño Bustą na U S Open, kończąc gema, wyjął piłkę z kieszeni i uderzył przed siebie rakietą, trafiając przypadkiem sędzię liniową. Został wtedy zdyskwalifikowany. Miał pecha, bo trafił akurat sędzię w gardło. Miał nawet przez chwilę problemy z oddychaniem. Z jednej strony rozumiem, że liczy się zamiar lub jego brak, zrobienia komuś krzywdy, a potem także efekt, czyli w przypadku Djokovicia dużo poważniejszy. Tej sędzi od Musettiego nic poważnego się nie stało. Niemniej to nie była też zasługa Włocha, po prostu miał farta, szczęście, że nie trafił w jej gardło czy oko. Pytanie, czy na szczęściu lub jego braku powinno się opierać to, czy ktoś jest zdyskwalifikowany, czy nie. Nie wiem do końca. Djokovic też nie chciał zrobić krzywdy tamtej kobiecie. On nie miał po prostu tyle szczęścia co Włoch i przez to Serb został wyrzucony z tamtej edycji U S Open. To trudne sytuacje i znaleźć tutaj odpowiednie przepisy wcale nie jest łatwo. Aczkolwiek wiele osób naprawdę podkreśla, że Włocha nie powinno być już w tym turnieju, powinien zostać zdyskwalifikowany. Część osób także wskazuje ironicznie, a może nie ironicznie, że gdyby Djokovic był na miejscu Musettiego, to kto wie, czy nie spotkałyby go poważniejsze konsekwencje. Podwójne standardy akurat w tenisie są dość częstą praktyką, a Serb nie ma najlepszego wizerunku, raczej recydywisty, który już nie raz naruszał przepisy tenisowe. A wy co sądzicie o tej historii? Bo widzę, że zdania u kibiców są bardzo podzielone, czy Włoch powinien być zdyskwalifikowany, czy nie. I na koniec o tym, co w środę czeka nas, czyli pozostałe dwa ćwierćfinały pań. Mirra Andriejewa, Lois Boisson, Rosjanka zagra z francuską. Gospodarze wierzą, że ta rewelacyjna Boisson zajdzie jeszcze dalej. I wewnątrz amerykańskie starcie Madison Keys, Coco Gauff. Jestem bardzo ciekaw, Kto stworzy z tych czterech tenisistek parę półfinałową? U panów Jannik Sinner będzie się mierzył z Bublikiem, Kazachem, który pierwszy raz doszedł tak daleko w Wielkim Szlemie, i hit wieczorem Aleksander Zwieriew, Nowak Djokovic. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na nadchodzące starcie Igi Świątek z Aryną Sabalenką. Zapraszam do subskrybowania kanału, do oglądania także innych materiałów. Pozdrawiam z Paryża, trzymajcie się mocno.